Wyobraźcie sobie, że ktoś was obraził w internecie. Teraz potrzebujecie znaleźć prawnika, żeby mu napisał takie pismo, żeby mu w pięty poszło do siódmego pokolenia. Słuchajcie, przyjmijmy też założenie, że tego prawnika znaleźliście i że on wygląda jak prawnik, bo to jest dosyć ważne, tak? Czy idziecie sobie, nie wiem, bo on ma biuro w takiej porządnej dzielnicy Warszawy, nie tam na Białołęce, nie? Prawnik wygląda jak prawnik, nie? Więc jak on jest facetem, to on ma marynarkę, on ma, nie wiem, okulary plus 10 do inteligencji, ma brwi krzaczaste, ma włosy są opcją właściwie. No ale ma buty wyczyszczone, spodnie na kancik, nie? Jak jest babką prawniczką, no to co, włosy nie są opcją. Ma koczek, brwi nie są opcją, absolutnie. Brwi muszą być. A okulary plus 10 do inteligencji, garsonka, to teges, nie? Szpilki. I teraz siadacie przy tym, on ma jeszcze gabinet prawniczy, tak? Mahoniowe biurko, tomę prawne w skórę, zielona lampka. Siadacie przy tym mahoniowym biurku, wyłuszczacie prawnikowi sprawę, on wtedy marszczy krzaczaste brwi i potem kuna poznać, że prawnik pracuje. Nie? Jakby nie zatrudnicie nigdy prawnika bez brwi, dlatego że jak on nie ma brwi, to on właściwie nie widać, że robi. Natomiast jak ma brwi, robi. Nie? Marszy krzaczaste brwi, mówi, kurczę, blady, muszę się tam ogarnąć, poszukać w Leksie, za 2 dni się widzimy, 1000 zł to będzie kosztować. I wy wracacie, słuchajcie, po 2 dniach do tego prawnika. On kładzie przed wami to pismo, które dla was przygotował i mówi, 1000 zł się należy, tak jak się umawialiśmy. I wy patrzycie na to pismo i musicie ocenić, czy ono jest warte 1000 zł. No i na co patrzycie? No oczywiście, musi mieć kuna znaczki paragrafu, nie? Bo jak bez tego to wygląda jak list do babci, w ogóle nie ten, nie? Znaczki paragrafu, absolutnie tak. Co jeszcze? Długość, oczywiście, że tak, słuchajcie, ono musi być długie, bo jak ma 1000 zł za dwie linijki, w życiu nie zapłacę, nie? A natomiast jak ono ma półtorej strony, oczywiście mecenasie, nie? <clears throat> I na co jeszcze patrzycie? Tak, żeby nie rozumieć, nie? Jakby czytasz to i on ma wstawki łacińskie, nie? Memento mori. Tutti frutti, nie? Imponderabilia. I ty mówisz, yeah, czytam, nic nie rozumiem, świetna robota, mecenasie, nie? Czytam, wszystko rozumiem, sam bym sekuna napisał. W życiu nie zapłacę za to 1000 zł, nie? Jesteście prawnikiem, albo nie daj Boże znacie się na prawie, to słuchacie tego i mówicie, bzdura, nie? W sensie da się napisać pismo prawnicze, które no, jest krótkie i kopie tyłek. Da się napisać pismo, które jest, no, nie ma znaczków paragrafu i też kopie tyłek. I da się napisać pismo, które no, ludzkim językiem jest napisane i kopie tyłek. Nie? I teraz w momencie, kiedy wasz mózg dostaje pytanie trudne albo niemożliwe, robi rzecz następującą. Ucieka w substytucję, czyli znajduje sobie inne pytanie. Pytanie, na które odpowiedź jest łatwa, czyli pytanie z kategorii łatwej i podstawia, stąd nazwa substytucja, podstawia odpowiedź na to drugie pytanie jako odpowiedź na to pierwsze pytanie. I teraz jak ja sobie zadaję pytanie, czy to jest dobre pismo prawnicze, mój mózg mówi, nie mam pojęcia, ale dla naszego mózgu powiedzenie nie wiem jest kognitywnym wysiłkiem. To jest bardzo trudne dla nas, tak? Wasz mózg ma zdanie na każdy temat.
I teraz świadomość tego, jakich substytucji używają wasi klienci do oceny jakości tego, co robicie, jest bardzo ważne przy przekonywaniu. Dlatego, że jeśli ja patrzę na przykład na to pismo, to mówię, ok, moi klienci, zupełnie nieświadomi, oni liczą linijki. I jakby więcej linijek równa się droższe pismo, mniej linijek równa się ten. To jest bardzo przewidywalny proces, bo teraz zobaczcie, szybkie pytanie wam zadam. Pieczątka w tym piśmie prawniczym, tak? Postarajcie się odpowiedzieć tak szybko, jak tylko możliwe. Czerwona czy zielona? Okrągła czy kwadratowa? I teraz widzicie to? Pismo prawnicze podbite okrągłą, czerwoną pieczątką jest więcej warte niż to samo co do literki pismo prawnicze podbite kwadratową, zieloną. Jeśli chcecie ludzi do czegoś przekonać, musicie wiedzieć, jakich substytucji oni używają. I z mojej strony na razie to jest tyle.
Okej, tytuł piosenki, która podsumuje tę część prezentacji.
Prawniku, który został człowiekiem.
Pan już od 4 minut, ale mu powiem. A.
Pewnej nocy w mej pieczarze usłyszałem głos i wstałem po 2000 lat, bo miałem dość. Podszedłem do wrót tej jaskini, otworzyłem je i pomyślałem, skończę studia prawnicze.
Coś ty sobie myślał, na jakie pytanie w swoim martwym mózgu odpowiedziałeś, że po 2000 lat ty na studia wracasz, a mnie swą martwą kobietę w grobowcu zostawiasz. Na to musi być paragraf, na to musi być paragraf, na to musi być paragraf, jeden albo dwa. Na to musi być paragraf, na to musi być paragraf, na to musi być paragraf.
Paragraf, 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 paragraf 666. Jestem hrabią, więc tytuł już mam.
A kancelarię ze szczątek ludzi zrobię sam. Zielona lampa i sukno i z mahoniu biurko postawię. Wypiję ludzką krew, a potem krew tę powolutku strawię.
Jak to sobie wyobrażasz, że do ciebie tłumnie będą przychodzić klienci, gdy będziesz leżał w trumnie? Cały pokój spowity krwistym suknem, ja ciebie tam nie widzę. No kto, no kto, no powiedz, no kto?
Jaki to paragraf? Jaki to paragraf? Jaki to paragraf?
6,
6, 6. Jaki to paragraf? Jaki to paragraf? Jaki to paragraf?
6, 6, 6.